Cześć, z tej strony Mariusz i Julek.
Julek.
I nie wiemy, kto z nas bardziej lubi klocki.
To nas bardziej lubi
Dokładnie tak. A gdzie dzisiaj jesteśmy w ogóle?
w lesie.
Dokładnie w Lesie Bielańskim, ponieważ będzie dzisiaj wyjątkowy zestaw. A tak w ogóle to od dzisiaj będziemy, nie będziemy nagrywać w naszym, w naszej klockarni, w naszej szafie, tylko w, gdzieś w plenerze. Jak będzie pociąg, to przy pociągach, jak będzie motocykl, to przy motocyklach, tak Julek? Jak będzie, nie wiem, jakiś astronauta, to będziemy szukać kosmosu, będziemy szukać miejsca związanego z kosmosem. Jak będą dinozaury, to będziemy...
Eee, nie, nie, Muzeum, Muzeum, Kos, Muzeum Kosmosu.
O, możemy na przykład do Muzeum Kosmosu iść. A na przykład, jak będzie na, jak będzie na przykład dinozaur, to będziemy szukać dinozaurów. Jakiegoś, nie wiem, jakiegoś Muzeum Dinozaurów.
Muzeum Dinozaurów.
No nie wiem, czy w Muzeum Geologicznym się zgodzą, ale moglibyśmy na przykład znaleźć jakiś pomnik dinozaura w Warszawie.
Tak.
Albo pod Warszawą. To jest bardzo fajny pomysł.
A, albo, albo, albo możemy pójść na przykład do wieży, gdzie w Londynie jest najwięcej miejsc, gdzie jest na przykład pomnik dinozaura.
Mhm. No jest.
Na przykład tam.
No ale w Londynie to pewnie będziemy mieli ma takie małe zestawiki. Bo to nie będziemy mieli dużo rzeczy. Dobra, pokażemy Wam, dlaczego w ogóle jesteśmy w lesie. Jesteśmy w lesie, ponieważ dzisiaj specjalnie dla Was mamy Forestmenów, czyli bardzo wyczekiwany przez wszystkich zestaw. Jest to Forest Hideout, czyli kryjówka w lesie, tak? Z tego co pamiętam, tak się nazywa.
Tak, kryjówka leśna.
czterdzieści pięć, czterdzieści pięć, sześć, siedem, zestaw dwieście pięćdziesiąt osiem części i jest to nawiązanie do starszego zestawu.
Krówka leśna.
Mam nadzieję, że gdzieś tutaj zobaczycie. Chyba sześćdziesiąt pięćdziesiąt siedem się nazywał, z tego co pamiętam. Nie pamiętam dokładnie, jak się nazywało, ale zobaczycie gdzieś tutaj w tle. I zobacz, bardzo fajne klocki. Mamy tu nowy typ mieczy. Mamy tu w ogóle włócz...
Mamy nowy, mamy tu nowy klocek, ten brązowy, mamy nowy tutaj, piaskowy.
Znaczy to jest piaskowy. Piaskowy mamy takie gdzieś, wiesz?
Nowy, ale nowy.
Aha, no.
Mieliśmy tylko taki biały, ale teraz mamy nowy.
Mhm. Dobra, mamy kwiatki.
Nie, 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 nie mamy, nie mamy tego.
Mamy tutaj, zobacz, kwiatki. Tak, to, to jest nowy, znaczy, wydaje mi się, że to jest chyba starsze drzewo.
Tych, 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 tych nie mamy.
Wydaje mi się, że to jest drzewo chyba z lat osiemdziesiątych albo dziewięćdziesiątych jakoś, tak mi się wydaje.
To jest, te, te brązowe, te, te zginające i te, i te tarcze.
No tak, to jest taki fajny, fajny format. No tak, no bo to jest taka leśna kryjówka i to są takie już ciemne drzewa, takie starodawne. W ogóle nowy rodzaj włóczni, czyli włócznia taka srebrna. My mieliśmy do tej pory brązową i czarną włócznię. I to jest w ogóle zestaw na dziewięćdziesięciolecie. I zobacz, jest od osiemnastu lat. A ty masz ile? Niecałe pięć.
Cztery.
cztery i pół. Dokładnie. Ale to nie, nieważne. Można składać osiemnaście plus, jak się ma cztery nawet.
Co tu jest w ogóle pięknego, to jest ta żółta obramówka. Żółta obramówka to jest po prostu miód na moje serce.
I, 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 i tło na górę.
Dokładnie, i te góry tutaj. dziewięćdziesięciolecie Lego. Ten napis w ogóle Castle System, Forest Hideout. To w ogóle jest część też starodawnych, starodawnych w ogóle Lego tutaj. Tych zestawów lat osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych. Pokazywaliśmy Wam kiedyś takie, taki zestaw z osiemdziesiątego drugiego roku Space'a. Może niedługo zrobimy jakiś, jakąś recenzję tego. To tam też jest właśnie napisane Space, też, też jest żółte pudełko. No to jest po prostu nawiązanie do lat osiemdziesiątych typowo. A tamten zestaw w ogóle Forestmenów jest z osiemdziesiątego siódmego roku. To co, Julek, zobaczymy, co jest w środku?
Tak.
Mamy nóż. To co? Razem?
Tak.
Chodź tu. Ciach, ciach. Bardzo fajnie, że mamy tasiemki.
Dobra.
Co my tu mamy? Zobaczmy. Nie mogliśmy się doczekać, co? Jeden, dwa.
Instrukcja.
Ojejku, ale włożyli instrukcję niefajnie. Tak się pogięła. No ale zobaczymy zaraz. Może nam się odegnie. Trzy, cztery i pusto.
Ja, ja, ja położę na niej książkę.
Bardzo fajne, ekskluzywne pudełko.
Położę na niej książkę. Ej, tato, zobacz, co to jest.
Dobrze. Położymy na niej książkę i będzie fajnie.
Zobacz, tato, zobacz. Jaka wysoka żyrafa i wysoka świnia.
Słucham? <laughs> No fajne. Zobaczcie w ogóle, co jest. Zobaczcie w ogóle, co jest z tyłu. Może mi się uda to jakoś fajnie pokazać. <laughs> Jest taka żyrafa i świnka. Piękny zestaw.
O, jakie małe, jakie małe fajne rzeczy to było.
Wow! Zobacz! No. I z tego, co widzę, nie ma naklejek. Nie ma naklejek. Są same nadruki. Mamy to. Mamy to. Są same nadruki.
Uhu, nie, ma naklejek.
Dokładnie.
Zobacz, nowy, to, to nowy, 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 to, to nowa rzecz.
Ajajaj, z tym, kurczę. No tak, tak, zgadza się.
Taka skończna.
Troszkę niestety jest pogięte, ale bardzo fajny.
Nowe buźki.
No zobacz, jaki ciemno-szary, ciemno-szare takie tło.
Nowe klocki, zobacz, to te nowe klocki tu są.
Mhm. Wiecie co?
Śrubą.
Tu by się przydało na przykład w tym miejscu z tyłu przydałoby się na przykład, nie wiem, zdjęcie zamku, który będzie teraz od ósmego sierpnia. Szkoda, że nie od dziesiątego, bo dziesiątego sierpnia to jest w ogóle urodziny Lego. To by była bardzo fajna data na premierę tego. I teraz tak, patrzcie.
A to, a to ta, a, a ja też mam w sierpniu.
No tak, dziewiętnastego sierpnia.
A Lego kiedy ma?
Zobacz. dziesiątego sierpnia. Widzisz, wszyscy mają w sierpniu urodziny. Zobacz. Ciemno-szare, ciemno-szare, ciemno-szare tło. Patrzcie. Ciemno-szare tło. Bardzo fajnie to wygląda.
To ciemno-szare.
Wygląda naprawdę super.
Takie ciemno-szare tu.
No.
Fajne.
I super, że mamy tą papierową instrukcję. Dobra, słuchajcie, to co? Zrobimy tutaj leśną, leśny speed building w, w takim otoczeniu lasu. Może wrzucimy jakieś fajne dźwięki leśne w tle i będziemy zaraz składać i pokażemy Wam, jak fajnie wygląda ten zestaw.
Cir, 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 Cir!
Dokładnie, a jak nie chcecie oglądać speed buildingu, to oczywiście w czasówce możecie sobie przewinąć. No więc dzień taty udany, co Julek? Udało nam się złożyć taki fajny zestaw.
First man, first man, first man, man, man.
No patrzcie, w ogóle jak to się fajnie otwiera tutaj. No po prostu sztos. No nie, Julek?
Sztos, sztos, sztos.
Sztos, dokładnie. Nie ma tu naklejek.
Popatrzcie na tę tarczę!
Wygląda to niesamowicie. Mamy tu dwóch Forestmenów. A, chyba Julek się cieszy. Mamy dzień taty w bardzo fajny sposób spędzony, nie Julek?
Tak.
Dokładnie, z klocuchami, w lesie. I co, Julek? Co najbardziej Ci się podobało tutaj podczas składania? Który element najbardziej Ci się...
Wszystko!
Wszystko? A jakbyś miał wybrać jeden?
Mm, to first man.
Forestmeni najbardziej ci się spodobali. No to super. Mi też się podobają Forestmeni. To tak naprawdę pani Forestman i pan Forestman.
Mi się, naprawdę, mi się, mi się podoba to, to i to.
Może to jest po prostu... Aha. Mhm.
I jeszcze ten mały, jeszcze to mini drzewko.
Tarcza. Mini drzewko, wiesz co, to, to mini drzewko chyba mamy z takiego zestawu Basic z lat osiemdziesiątych, końcówka lat osiemdziesiątych.
To? Nie mamy, nie ma.
Nie mamy.
Mamy, mamy, z tego co pamiętam.
Nie.
Podobne. Mamy tutaj Forestmana i Forest Womankę, można powiedzieć.
Męka.
Zestaw, który po prostu jest spełnieniem marzeń wielu ludzi, wielu dorosłych fanów Lego, ponieważ jest to nawiązanie do starszego zestawu.
Ludzi. Tak. A ja chciałem, po prostu chciałem to kupić, chciałem, a dzisiaj już mam.
No, bardzo fajny grzybek.
Hurra, hurra, hurra.
Mamy tutaj muchomorka, mamy tutaj kwiaty, kwiatki, choinkę.
A, a ja, a,
No i zobaczcie, ile tutaj mamy fajnych, zielonych tych elementów. Bardzo fajnie zrobione jest to w ogóle drzewo na górze. Wygląda na jakieś stare, takie bardzo stare drzewo, ponieważ jest już czarne takie.
te,
Czarne, z którego wychodzi, wychodzą takie gałązki. Mamy tutaj taką klasyczną, bardzo, bardzo starą flagę. Taki daszek, też charakterystyczny dla serii Castle. W ogóle te szare elementy, czarne, wszystko pamiętam ja dokładnie jak, jak byłem mały w twoim wieku i składałem.
to też jest coś takiego.
No, też bardzo fajnie to wszystko wygląda.
Taki, ja pokażę, jak, jak, jak zamknę, to pokażę wam, co tu jest.
Pokażmy może... Dobra. Tak. I teraz odwróć.
Zamyka się.
Odwracamy. Ups. Pan nam wypadł.
Odwracamy. Ja, nie, jeszcze wam pokażę, pokażę wam, pokażę wam.
Dobra. No. I co? Odwracamy?
Tak.
Patrzcie. Zobaczcie, co my tu mamy. Mamy tutaj kryjówkę Forestmenów. Beczka, w której mieści się złoto. Mamy tutaj drabinkę i możemy sobie tutaj wejść i celować w złodziejaszków, którzy chcą nam wykraść to złoto. Czyli możemy sobie tutaj postawić naszą, zobacz Julku, może sobie wejść po drabince na górę i zobaczcie, może, może sobie pilnować. No, niewiele tutaj widzi, niestety, ale łuk przechodzi, więc może zobaczyć, więc jest ok. No właśnie, kurczę, trochę dziwne, nie? Że tutaj nie ma takiej większej przestrzeni, że on może sobie zobaczyć coś. Popatrzcie sobie na minifigurkę. Jest też bardzo niesamowita, cała zielona, klasyczna. Obydwie minifigurki są w ogóle bardzo podobne do siebie.
Są całe podobne.
Dokładnie. Ta minifigura jest to mężczyzna, czyli ma bokobrody, bardzo fajne piórko na górze w swoim kapelusiku, kołczan i łuk. Z kolei jego koleżanka ma bardzo fajne tutaj włoski, taki fajny warkocz, bardzo mi się ona podoba. Klasyczna taka buźka, chyba ją kojarzę z serii City, taka niczym się nie wyróżniająca w sumie, ale ten miecz, no dokładnie, ale ten miecz jest po prostu no niesamowity.
Od strażaczki ją pamiętam.
Miecz, ach, Do tej pory miałem takie zwykłe szare miecze, a ten jest taki no srebrny.
Taki, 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 taki mięciutki.
No, dokładnie.
Dać mi, dać mi.
A w ogóle zobaczcie jeszcze te tarcze. Ale to wszystko tutaj bardzo fajnie się składa, bardzo estetycznie to jest w ogóle zrobione. Zobacz, jak fajnie jest.
Element estetyczny.
No dokładnie, <laughs> estetyczny, jak lubię w ogóle to słowo. Powrót do przeszłości, powrót do tego osiemdziesiątego siódmego roku. No mnie jeszcze wtedy na świecie nie było. Ale jest to naprawdę bardzo fajny zestaw.
Co tutaj siebie na świecie nie było wtedy.
A, no i zobacz, jeszcze właśnie mogą sobie trenować, widzisz? Ustawię, ustawiają sobie tutaj taką tarczę i może sobie strzelać do tarczy i może w ten sposób ćwiczyć. Powiem Ci, Julek, że mamy jeden zamek, niestety jest yy, yy, niekompletny, tam chyba dwóch, trzech części brakuje w nim. I ma bardzo podobny zestaw kolorystyczny. Jest niebieski, szary, czarny, yy, zielony i chyba w sumie tyle. Czerwonego, czerwone faktycznie też jest flaga.
Brązowy, brązowy. Brązowy.
Brązowego chyba nie ma, z tego co pamiętam.
To jest tutaj, to beczka, beczka, to jest, to jest, to jest,
Są czarne skały. Mhm, no tak. Dokładnie. I wszystko się tutaj powtarza. To, czyli to jest taki faktyczny powrót do lat osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych tego, tej serii Castle.
to jest
To, to wszystko się tak fajnie powtarza. Mam nadzieję, że Lego zostawi to i będzie powtarzać nam serię Castle. Dajcie znać koniecznie w komentarzach, jak Wam się podobał ten zestaw. Czy macie już kryjówkę Forestmenów, czy bawiliście się serią Castle w dzieciństwie. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na pewno jeszcze pokażemy Wam jakieś fajne miejsca. W...
pleżenne, ple, przy, w plenerze.
Dokładnie, w plenerze.
A będziemy mieli zestaw e, e, Artel Bus, deką, deką, decker, double decker bus.
Double Decker Bus. A to w Londynie może nagramy.
Tak, nagramy to double decker bus, nagramy przy, przy przystanku, nagramy.
No, w sierpniu, już za jakieś niecałe dwa miesiące, czeka Was troszkę serii, troszkę odcinków z Londynu, ponieważ tam będziemy i na szczęście będziemy dziesiątego sierpnia, czyli w urodziny Lego. Pójdziemy sobie do jakiegoś Lego Store'u i zobaczymy dokładnie, jak wygląda, jak wyglądają urodziny Lego w, w Lego Store.
dziesiątego sierpnia.
Tak? Dobra. Dzięki wielkie, że jesteście z nami, że oglądacie nasze odcinki, że się z nami bawicie, że z nami składacie to Lego i zapraszamy przed kamerę. Może pobawicie się razem z nami. Cześć! Do zobaczenia w kolejnym odcinku!
Cześć!
<laughs> Co to było?
Papa Forestmeni!
Cześć!